Witam Was wszystkich ponownie. Dochodzi godzina 9. Kolejny posiłek dzisiejszego dnia. W sumie taki sam jak wczoraj. Jest to również posiłek przedtreningowy. Postanowiłem, że pokażę Wam fragment, jak przygotowuję ten posiłek, żebyście też wiedzieli, jak można przygotować owsiankę, nie posiadając w domu mikrofalówki. No bo w poprzednim, jak pokazywałem Wam, jak robię owsiankę, no to robimy ją w mikro, a nie każdy ma mikro, tak więc tak, no macie gar. Tutaj, jak widzicie, gotuje nam się owsiana. Już jest praktycznie zrobiona. No i teraz jak ja dodaję w takim wypadku białka. Bierzemy shaker, w bardzo małej ilości wody rozrabiamy nasze białko i wlewamy całe to białko do naszej owsianeczki. I od razu mieszamy, tak? Na zasadzie jakbyście robili jakiś budyń czy kisiel, coś takiego. I teraz patrzcie, co się dzieje. Działa to na podobnej zasadzie właśnie, jakbyście dodali tutaj, no jakbyście do mleka dodali budyń, tak? Też jeżeli dodacie samo białko proszek, to zrobią wam się też takie te grudki. A tak to tych grudek nie ma, wszystko się fajnie miesza i wówczas przez chwilę to się jeszcze musi chwilę pogotować. A jak widzicie, z racji tego, że dolaliśmy zimnego płynu, no to chwilę to potrzebuje to sobie po prostu chwili, aby zacząć się znowu gotować. Ale jak widzicie, zgęstniało nam to dość mocno i to też fajnie wypełnia żołądek. Tak więc tak wygląda przygotowanie owsianki moją metodą w sytuacji, kiedy nie macie mikrofalówki. A w przyszłości pokażę Wam również inny sposób przygotowania owsianki, bo mam ich kilka, bardzo podobny do tego, który pokazywałem poprzednio, aczkolwiek jeden drobny szczegół zmienia bardzo wiele, ale to kiedy indziej. Tak więc to by było na tyle na ten posiłek i widzimy się później. Do zobaczyska.